Potrzebuję więcej informacji o tym osobniku. Jakiej jest płci, czemu porzucił leże?
Przyprowadzić świadków?
Nie powiedzą nic ponad to, co już wiem. Muszę obejrzeć miejsce, gdzie zginęli twoi ludzie. Jak nazywa się myśliwy, który ich znalazł?
Mysław. Ma chatę na południe od wsi, pod samym lasem. Pomocny człowiek, chociaż nieco dziwny.
To Mira i Mysław. Dzięki.
Es sunt jak ten.
Jest tam kto? Pewnie poszedł polować. Ślady są świeże. Mysław dopiero co wyszedł z domu. Ty jesteś Mysław?
Słyszysz?
Wilki? Chociaż nie. Dzikie psy.
Tak, a one od wilków groźniejsze.
Psy groźniejsze od wilków? Bez przesady.
A tak, właśnie tak. Wiesz czemu?
Nie, ale coś czuję, że zaraz się dowiem.
Bo wilki polują, żeby zaspokoić głód, a dzikie psy zabijają dla zabawy.
Zupełnie jak ludzie.
Tak, tylu rzeczy się od nas nauczyły. Czemu nie okrucieństwa?